Chodziło ogólnie o to, żeby nie konfrontować się z tą brazylijską publiką. Pierwsze zderzenie z nimi miałem na treningu medialnym. Życieli te po brazylijsku, że mnie zabiją dwa. Mnóstwo tych fakerów dostawałem gdzieś tam, wiesz, na, na miny. To jeszcze było do przyjęcia, ale powiem wam, że jak szedłem na, na oficjalne ważenie w piątek, jak jechaliśmy, to też w hotelu zrobili taki korytarz, gdzie też się mnóstwo tych, tych brazylijczyków ustawiło. I też to się powtórzyło, że mi fakery pokazywali gdzieś tam języki, ryje, krzyczeli. To normalnie powiedziałem do Raja, że nie dziwię się Armanowi, że skoczył. Pamiętacie jak Arman skoczył, wychodząc do walki tam do gościa? Tak, tak, tam tak, mięża, tak, tak gdzieś tam... No to normalnie tak. powiedziałem do Raja, mówię, słuchaj, nie dziwię się Armanowi, że skoczył do niej, bo mówię, kurwa, niewiele mi brakowało, żebym też to zrobił, nie? Naprawdę było to mocno frustrujące. I później sobie pomyślałem tak, mówię, no wychodząc do walki już nie mam czasu na to, żeby się z nimi ścierać tam, czy, czy gdzieś tam się przekrzykiwać czy coś, to obrałem strategię, że za, żeby biegnę do tego o, do oktagonu. Tylko nie przeliczyłem, że ta, że ta ścieżka będzie tak krótka i na tym zakręcie prawie nie wyrobiłem, no za szybko się rozpędziłem do tego.